Ale mam 60 sekund, żeby uciec przed moim żelaznym kolegą. 3, 2, 1 i start. Dobra, dobra, biegnę, biegnę.
Chodź.
O, 360.
Co to jest za stwór?
Wow, wow, wow.
Co? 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 A to są bary bloki!
Dobra, biegnę, biegnę. Biegnę, biegnę.
Ej, gdzie ty jedziesz?
Jakie barrier block? Co ty gadasz? Koweby, koweby mam. Ha!
Co to? Wiedziałem, żebyś się nie robił serwera.
Dobra, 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 dobra. Dobra, dobra, dobra.
Gdzie ty idziesz? Wracaj tu.
Dobra, nie da rady, nie da rady, nie da rady. Ajaj, biegnę, biegnę tu.
Chodź tu.
Ojej.
Idę po ciebie.
Ajajaj, postawiłem dla.
Co to za dziura? A, jeszcze pigliny mnie biją. Ła, ła.
Dobra, dobra, biegnę, biegnę, biegnę.
Biją jeszcze.
Połowa czasu.
Co to jest?
30 sekund.
Jakieś koweby głupie.
Biegnę, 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 biegnę. Gdzie jestem, gdzie jestem? Jaskinia jakaś.
Co to są za koweby?
Gdzie mam biec? Tutaj, tutaj może. Biegnę, biegnę, biegnę.
Jezu. Co to jest?
Ha, on chyba nie wie. Dobra, dobra, biegnę. O, netherite'owe itemy.
To ma być niby fair.
On jeszcze nie wie.
Ile to jest kowebów? O! Portal jakiś. Wchodzę tu.
Dobra. A pułapkę na niego zrobię. Nie taką.
Jaką pakę, co?
Pułapkę.
Gdzie ty pobiegłeś? Ty jesteś. Co ty masz za itemy? Nie!
Nie uciekaj.
No ja miałem robić hunta! Ej! No nie!
O, lagi, lagi.
Zostaw.